Cześć, to Maciek, musoneo kropka com. Jak pewnie wiecie, jednym z naszych najpopularniejszych kursów jest kurs Syntezatory bez tajemnic, w którym na przykładzie urządzeń sprzętowych, między innymi Minimooga, odkrywamy przed Wami tajemnice syntezy subtraktywnej. No i programowanie barw, tak jak zawsze powtarzam, jest pewnego rodzaju wyprawą w nieznane. No i w tym, w tym filmie chciałem zwrócić Waszą uwagę na funkcję morphingu, która może jakby stanowić pewny, pewien drogowskaz w tej podróży, a którą znajdziecie na pokładzie bardzo wielu urządzeń sprzętowych, ale także software'owych. Być może nawet o tym nie wiecie. Zacznę może od przykładu sprzętowego. Mam przed sobą nord lead cztery. Syntezatory serii nord lead zawsze mi były bardzo bliskie. Dość dużo koncertów zagrałem na właśnie korzystając z syntezatora nord lead dwa, jak chociażby właśnie ten w warszawskiej Piekarni w dwa tysiące trzecim roku z Pawłem Piechurą za konsolą, Tomkiem Bogackim z Funky Foundation, wokalistką Nuno. No i poza Minimoogiem nord lead dwa jest oczywiście także bohaterem naszego właśnie kursu Syntezatory bez tajemnic. Ale do rzeczy. Morphing, czyli przenikanie barw, można wykorzystać do uzyskania bardziej ekspresyjnych barw. W przypadku Nord Leada morphing może być obsługiwany za pomocą koła modulacji, za pomocą siły uderzenia w klawiaturę, czyli parametru velocity oraz tej grupy przycisków Impulse Morph. Najłatwiej będzie mi zaprezentować to na przykładzie koła modulacji. Posłuchajcie, mam taką oto barwę. W tej chwili koło modulacji obsługuje delikatne vibrato, ale wystarczy włączyć do gry funkcję morph. Zobaczcie, zaprogramuję dla tej funkcji otwieranie się filtru. Zaprogramuję także zwiększenie dawki pogłosu. Posłuchajcie. Musicie przyznać, że brzmi to już znacznie ciekawiej, ale na tym nie koniec. Wykorzystam jeszcze L F O. W tym wypadku będzie to ujemny kierunek modulacji oraz niewielkie zmniejszenie prędkości tego L F O. Zobaczmy, co się teraz wydarzyło. Super, jeszcze raz. Także jak słyszeliście, daje to ogromne możliwości ekspresji. Barwa właściwie zyskała zupełnie nowy wymiar. Oczywiście dla pełnego wychylenia koła modulacji można byłoby zaprogramować inną barwę i wówczas rzeczywiście mielibyśmy do czynienia z przenikaniem pomiędzy dwoma różnymi presetami. Są też i takie syntezatory, które dają możliwość płynnego modulowania kształtu fali czy płynnej zmiany kształtu fali. Takim syntezatorem jest chociażby analogowy Minimoog. Poświęciliśmy tej funkcji odcinek ósmy kursu Syntezatory bez tajemnic, także koniecznie sprawdźcie. Ale są też i takie syntezatory, które pozwalają nam na płynną modulację przebiegów wavetable i tutaj świetnym przykładem jest absynth. Zobaczcie.
I tak oscylatory mogą tutaj wykorzystywać zwykłe przebiegi wavetable, próbki dźwiękowe, ale także zestawy morph. Weźmy może jeden z pierwszych. I teraz po przejściu do zakładki morph widoczne są trzy przebiegi. Pierwszy, drugi oraz wynikowy. Posłuchajcie. A zatem kiedy poruszam tutaj, zmieniam wartość transition, zmienia się kształt fali. Zwróćcie uwagę na ten przebieg na dole. Oczywiście tą modulację mogę zapisać pod postacią obwiedni. Przechodzę zatem do obwiedni. Nowa obwiednia, wybieram main morph. Zobaczcie, co się teraz wydarzy. Posłuchajmy. Jeszcze inne podejście do tematu morphingu prezentuje firma Arturia. Na pokładzie większości jej instrumentów znajdziemy dość taki nietuzinkowy system zarządzania presetami o nazwie SoundMap. Oto on. I tak poszczególne presety prezentowane są tutaj na takiej wirtualnej mapie w postaci właśnie różnokolorowych figur geometrycznych. Można ograniczyć tutaj listę wyników do barw jednego typu, na przykład padów. No i teraz umieszczając kursor w obrębie któregoś z tych kwadracików, wybieramy konkretne presety. Ale umieszczając kursor gdzieś pomiędzy tymi figurami geometrycznymi, syntezator przyjmie ustawienia będące konsekwencją oddziaływania okolicznych presetów. Posłuchajmy. Czasami są to dość zaskakujące brzmienia. Istnieje też inna możliwość. Możemy sobie wybrać cztery barwy, pomiędzy którymi chcemy tworzyć efekty przenikania. Zobaczcie. A zatem wybieram sobie pierwszą barwę, snapshot jeden, wybieram drugą barwę, snapshot dwa, wybieram trzecią barwę, snapshot trzy i czwartą, może oddaloną nieco bardziej, może inną. Niech będzie taka. I teraz w trybie kompasu mogę ustalić stopień pokrewieństwa dla wynikowej barwy. Zobaczcie, mam cztery presety, a w ten sposób tworzę efekty przenikania. Zwróćcie uwagę, jak poruszają się potencjometry syntezatora.
W ten sposób, zwłaszcza wybierając dość podobne do siebie presety, można uzyskać bardzo ciekawe mutacje czy wariacje na ich temat. A zatem podsumowując, morphing możecie wykorzystać jako narzędzie ekspresji w grze na żywo, ale także jako metoda uzyskiwania ciekawych barw, która nie wymaga specjalistycznej wiedzy, ale pewnego wyczucia, bo nadal macie jakąś cząstkę kontroli nad tym procesem. Alternatywą dla morphingu może być częściowa bądź całkowita losowość w doborze ustawień. Coraz więcej syntezatorów jest wyposażona w jakiegoś rodzaju narzędzia randomizacji wszystkich ustawień, bądź na przykład randomizacji ustawień bloku syntezy, czy też efektów, filtrów i tak dalej. Potrafi to stojący tutaj przede mną Nord Lead cztery, ale potrafi to także syntezator Massive, który jest przedmiotem naszego kursu i pokazujemy właśnie, jak działa ta funkcja w odcinku, zdaje się, dwudziestym ósmym. Kurs obsługi Massive, tak, odcinek dwudziesty trzeci, przepraszam, randomizacja. Przy okazji polecam syntezator Massive jako jeden z najwszechstronniejszych i najbardziej elastycznych w kształtowaniu różnego rodzaju właśnie modulacji. Jeżeli interesuje Was, jak tą modulację się tworzy, to polecam odcinek darmowy, wstęp do modulacji w tym właśnie kursie. Także dzięki serdeczne, mam nadzieję, że to było dla Was ciekawe. Zachęcam Was, jeżeli jeszcze nie macie konta na musoneo, do rejestracji, ona jest darmowa. Dzięki temu na adres mailowy będziecie mogli otrzymać informacje o tego rodzaju darmowych filmach oraz nowych kursach i promocjach i tak dalej. Także dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.